Słuchaj, dzisiejszy materiał będzie się składać z dwóch części. Pierwsza będzie polegać na omówieniu altcoina, który według mnie ma potencjał na trzymanie długoterminowe, a druga część będzie się składać na omówieniu całego ekosystemu oraz dlaczego akurat na tą pozycję z DeFi ja stawiam. A jeśli jesteś na bieżąco, to wiesz, że w moim portfolio jest bardzo mało pozycji właśnie z DeFi i dowiesz się, dlaczego akurat ten ekosystem powinien przykuć Twoją uwagę. Dlatego usiądź wygodnie, skup się i lecimy z tematem. Najpierw trochę kontekstu, ponieważ zdecentralizowana sfera rynku kryptowalut można powiedzieć, że jest pod atakiem w ostatnim czasie, co moim zdaniem stwarza tutaj przestrzeń na wydobycie bardzo mocnych okazji, właśnie długoterminowych. W ostatnim czasie dowiedzieliśmy się, że Rosja bardzo mocno zaostrza swoje prawa wobec kryptowalut, a w Stanach Zjednoczonych w ostatnim czasie Uniswap, czyli jedna z największych giełd zdecentralizowanych, została pozwana przez S E C. Zatem tak, DeFi jest pod ostrzałem, ale żeby już nie przeciągać, to chodzi tutaj o D Y D X, który moim zdaniem w ciekawy sposób podchodzi do coraz to bardziej zaostrzonych regulacji wobec decentralizacji, co moim zdaniem tworzy potencjał na uznanie D Y D X jako lidera w sferze zdecentralizowanej, ale w długim terminie. Aktualna kapitalizacja wynosi około dziewięćset milionów dolarów, czyli tak sporo to jest, ale to tylko pokazuje, że projekt sięgający początków w dwa tysiące siedemnastym nadal jest obecny na rynku i to nie w byle jaki sposób. Wiemy, że większość projektów umiera po swoim pierwszym cyklu, ale taki D Y D X bardzo dobrze podchodzi do aktualnie panujących trendów oraz stale poszerzających się regulacji. Ogromna społeczność zbudowała się dookoła tego ekosystemu, który już nie jest tylko zwykłym deksem, tak jak to było kiedyś, a same użyteczności tokenu D Y D X, one stale rosną. Za tym wszystkim stoi fundacja D Y D X, która ma swoją siedzibę w Szwajcarii i została stworzona w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Ale kto za nią stoi? Antonio Juliano jest byłym inżynierem z Coinbase oraz z Ubera, zatem doświadczenie jest, które przekształciło się na fundamentu D Y D X, które pozwoliły na rozbudowanie ekosystemu D Y D X w naprawdę szeroki sposób. I jest to kwestia, która wydaje mi się, że jest często pomijana, a zagłębiając się w konkretne liczby, to tylko w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin wolumen wyniósł prawie miliard dolarów i odbyło się ponad czterysta trzydzieści osiem tysięcy transakcji. Czyli jak widzisz, mamy do czynienia z dużymi obrotami, z dużą płynnością, coś, czego inne zdecentralizowane giełdy po prostu nie mają. A co musisz wiedzieć o samej funkcjonalności giełdy D Y D X? Po pierwsze, to wszelkie prowizje, one są w stu procentach rozdawane pomiędzy posiadaczy tokena D Y D X i pomimo tego, że za tą platformą stoi firma, o której mówiłem, ze siedzibą w Szwajcarii, to pamiętaj jednak, że takie są realia aktualnych czasów, a taka stuprocentowa decentralizacja prawdopodobnie, jeśli chodzi o giełdy i deksy, może nie mieć miejsca, a jeśli już takie coś zostanie wdrożone, to prawdopodobnie nie utrzyma się długoterminowo. Lub jeśli podejdzie się elastycznie do aktualnie panujących warunków w postaci regulacji, to rzeczywiście tego typu platformy mogą przeżyć. Jednak na chwilę obecną to D Y D X jest najbardziej warte uwagi, szczególnie jeśli mowa o profesjonalnych traderach. Jeśli chodzi o dźwignię, to do dwudziestu pięciu x można tutaj grać na większości najbardziej popularnych parach. I tutaj przyznam, że w tej kwestii widzę dwie największe wady tego projektu, a mianowicie no to dosyć ograniczona lista tych par. Co prawda są to najbardziej popularne pary, no to poza nimi tak naprawdę dużo się nie znajdzie. A do tego giełda ta oferuje tylko granie na dźwigni, bez możliwości zawierania pozycji na spot. I szczerze to nie wiem, dlaczego spot nie został tutaj jeszcze uwzględniony. Wcześniej omówiłem nieco ekosystem, a teraz chciałbym nieco poszerzyć jego kwestię, a mianowicie oprócz bycia platformą do handlu, to parę miesięcy temu wszedł w życie D Y D X Chain, który dodaje jeszcze więcej użytków tokenowi D Y D X, który pozwoli na jeszcze bardziej płynne działanie platformy oraz dalsze poszerzanie horyzontów. Pamiętaj, że jeśli projekt się nie rozwija, to najprawdopodobniej się zwija. Dlatego bardzo ważne jest obserwowanie na bieżąco projektów, które mogłyby Ciebie zainteresować i patrzeć na to, czy one rzeczywiście się rozwijają. Konkurencja jest bardzo duża, a wygranych będzie bardzo niewiele. Zatem widzimy, że tutaj buduje się cała infrastruktura dookoła jak najlepszego doświadczenia tradowania, jeśli chodzi o płynność, prędkość zawierania transakcji oraz, co jest bardzo ważną kwestią, to fakt tego, że jest jeszcze co oczekiwać w przyszłości, ponieważ wiele projektów już buduje jakiś tam swój produkt i potem opierają całą swoją działalność dookoła niego. Ale to właśnie taki D Y D X, jak zresztą widzisz tutaj, poszerza swoje horyzonty na bieżąco, dodając nowe funkcjonalności i użytki. A z tego, co widziałeś wcześniej, to tak, uwaga tutaj głównie idzie na granie na derywatywach, no bo nie ukrywajmy się, na tym są największe wolumeny i na tym najwięcej zarabiają giełdy. A pomimo braku rynków spot, to jednak D Y D X zajmuje taką pozycję, a nie inną w rankingu największych kryptowalut. I pamiętaj, że prowizje, które idą z rynku spot, są mniejsze niż na derywatywach i to według mnie jest nawet dobrą wiadomością dla posiadaczy tokena D Y D X, ponieważ wszelkie prowizje idą dla osób stejkujących swoje tokeny D Y D X w stu procentach. Pamiętaj, że fundacja D Y D X sama w sobie jest organizacją no profit, ok? Dlatego wobec wszelkich rządów i regulacji to są oni na o wiele bezpieczniejszej pozycji, z czego oni żyją i dlaczego im się to w ogóle opłaca. Weź pod uwagę, że decentralizacja ma wiele aspektów i oprócz dzielenia się prowizjami z posiadaczami tokenów D Y D X, to tutaj również za pomocą głosowania D A O to społeczność zadecydowała o tym, aby przeznaczyć trzydzieści milionów dolarów ze skarbca właśnie na rzecz fundacji D Y D X. A myślę, że to mówi bardzo dużo na temat wiary społeczności w ten projekt, ten ekosystem. Również z racji tego, że ekosystem ten on nie istnieje od wczoraj, to większość tokenów D Y D X została już odblokowana, zatem inflacja tych tokenów jest o wiele mniejsza niż w przypadku nowych projektów. I myślę, że powoli odchodzimy od tego paradygmatu, że tylko nowe projekty utrzymają się na rynku, ponieważ jeśli zerkniemy sobie nawet teraz na dziesięć największych kryptowalut, no to wszystkie z nich mają już swoje lata za sobą, a kolejne dziesięć to samo. Są to pozycje, które są na rynku wiele lat, a schodząc dopiero jeszcze niżej, możemy zacząć widywać pierwsze pozycje, które są nieco świeższe. Ciekaw jestem Twojej opinii na temat decentralizacji i jej przyszłości oraz w jaki sposób Ty się przygotowujesz na te wszelkie regulacje, które już teraz, a nawet od jakiegoś czasu mocno wchodzą w życie, a moim zdaniem to DyDx spośród bardzo wielu projektów wyjdzie cało, a nawet możliwe, że na wygranej pozycji. Tak więc to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki, że wytrzymałeś ze mną do samego końca. Daj znać w komentarzach, czy tego typu analizy Tobie odpowiadają. Zrobiłem ją w nieco innym formacie niż, niż w przypadku innych. Jestem otwarty na wszelkie sugestie oraz konstruktywny feedback, tak więc widzimy się w kolejnym materiale. Do zobaczenia i cześć.